Prawosławni i grekokatolicy rozpoczynają święta szóstego stycznia. Podobnie jak katolicy w Wigilię wieczorem wierni udają się na nabożeństwo, odpowiednik pasterki. Święta potrwają dwa dni, w ciągu nich odbywać się będą specjalne msze.
Podstawową różnicą jest liturgia. Liturgia, która jest liturgią bardzo starożytną, to trzeba powiedzieć, że sięga szóstego wieku. I jest to liturgia de facto Kościoła niepodzielonego, a więc ktoś, kto przychodzi do cerkwi, nie będąc prawosławnym, będąc rzymskim katolikiem na przykład, w pełni uczestniczy, musi mieć świadomość, że to również jest jedna z jego liturgii.
Post w religii prawosławnej jest bardziej surowy niż u katolików. Nie je się mięsa nabiału, niektórzy nie jedzą ryb. Grekokatolicy zostawiają wolne miejsce przy stole, ale nie dla zbłąkanego przechodnia, ale dla osoby bliskiej, która odeszła z tego świata. Po mszach wyznawcy obu religii zasiadają do wieczerzy wigilijnej. W Wigilii prawosławnej nie ma dwunastu potraw, tak jak u katolików. Wierni tej religii jedzą jedynie kutię z miodem oraz piją kompot z suszu. Wierni grekokatolicy mają tak jak katolicy dwanaście dań, choć kutia, symbol życia, odrodzenia, jest najważniejszą potrawą. Oprócz tego jedzą pierogi, kapustę z grochem i ryby. Wierni religii wschodu nie dzielą się opłatkiem, składając sobie życzenia, ale prosforą, czyli chlebem poświęconym w cerkwi.
Żeby ludzie byli życzliwsi, żeby uzupełnić te braki, które wszyscy, wszyscy odczuwamy. No, brak między nami życzliwości, brak otwartości, brak zrozumienia, żeby nie było tak wielkich różnic społecznych, żeby był pokój. O to się również będziemy modlić dzisiaj, o pokój na świecie.
Chciałem całym sercem moim siostrom i braciom z Kościoła Prawosławnego i Grekokatolickiego, obrządku wschodniego życzyć błogosławionych świąt, doświadczenia Boga tak, jak chrześcijaństwo wschodnie doświadcza. Ono jest niezwykle uduchowione, pełne znaków, ikon, tego wszystkiego, co zbliża do Boga, trochę inaczej jak człowieka Zachodu. Tu na Zachodzie, we wschodnich wspólnotach, niech Państwu da Bóg doświadczyć swojej bliskości, tak właśnie pięknie dotykając Państwa serca i błogosławiąc na Wasze życie.
Jak mówią księża kościołów wschodnich, różnica trzynastu dni w obchodach świąt to zaleta. Gdy rodziny są mieszane, taka sytuacja jest korzystna, bo bliscy mogą uczestniczyć w obu obrzędach. Do słupskiej parafii grekokatolickiej należy około dwóch tysięcy, prawosławnej około sto osób.